Właśnie wchodzimy do pokoju Michasi. Jest rano. No takie rano. Moment, zobaczymy, co tu przygotowała. Te minionki są przygotowane dlatego, bo dzisiaj idziemy do kina na film Minionki. A Michasia zaraz jakiś jeden obudzi, no którego tu wybrać. Tu jeden jest taki, co takie śmiechy robi. O, ten będzie dobry moment. Załączony, załączony. Nie chce zadziałać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam?
Fajnie. Ile subów?
9990.
A myślałam, że już jest jeden.
Nie.
Ale
Michaśka się pyta, bo ile subów, bo za niedługo będzie.
10 000.
I z tej okazji minionek zrobi. Co, wyspałeś się?
No, a ty?
No, też się wyspałem.
A gdzie jest Edek?
Poszła mama na miasto, do miasta, na miasto. Dobra, to wstajemy i przygotowujemy się na wyjście do kina na minionki. A tu widzę, jest jakaś kolekcja już przygotowana. Bo wczoraj było wspomniane, że Michaśka ma przygotować i proszę, przygotowała wszystkie miniony. To nie...
Tylko tego mama mi znalazła niebieskiego.
A to jakiś zeszyt przez przypadek w tym tarabaniu. To jest z najnowszej serii. Właśnie na ten film idziemy. Ten i ten minionek, nie? Ten wyjeżdża. A to nie jest minionek, jak on się nazywa?
To, bo one się zamieniły w takie też inne minionki.
No właśnie, bo one... Kiedyś był taki film z tymi, nie?
No. Bajka.
Bajka. No. Taki Edmund. Dobra. Jaki to jeszcze minion? Aha, i ten jest nowy, nie? Ten strzela. To strzeli w ciebie za chwilę łukiem.
No.
Uwaga.
Ten strzeli z ciebie. Uwaga. I strzelamy w Michaśkę. Aha, stop. Nie umiem strzelić. Nie, masakra. Uwaga. Opa, poszło. To jest tak, żeby wstać. To wstajemy, jemy śniadanie, czekamy na Marzenkę i jedziemy do kina. I widzimy się w kinie. A w ogóle nie przywitaliśmy się z widzami. Cześć!
Cześć, witajcie na naszym kanale Misia.
I ja. Dzisiaj po raz pierwszy witamy się z wami z samego rana. No nie to z samego rana, bo jest 9:30. Ale z rana. Jak dla nas to jest wczesne rano. Jak widać. Co? Ale w końcu są wakacje. A jak wakacje, to można sobie pospać, prawda? Ale ziew, matko. To teraz było takie wchłonięcie widzów. Dobra, to my idziemy jeść śniadanie i widzimy się za chwilę.
To już zjadliśmy śniadanie.
No i co teraz robisz?
A no nie wiem.
Nie wiesz. A co to za książka?
Przedszkola.
Z przedszkola. Uczysz się.
Nie.
Wakacje są.
Aha, wiem.
Co jest? O nie. Inna książka. Pokaż, co to za książka. Elementarz, sześciolatka. Literki. Co będziesz teraz literki rysowała?
Nie, patrz.
Mhm, chcesz pokazać. Wspomnienia z przedszkola. A minionów ile jest w sumie? Policzyłaś ich?
No chyba 11.
11 minionów.
O, tutaj już. Nie kartę rysowałem.
Co tam jest? Co będziesz rysowała?
Pisać.
No.
Jak się nazywałem, jak ja nazywałam ten.
No to pierwszy minionek, co robi? Nie, no proszę cię. Czy ja wyglądam jak ten minionek?
No trochę podobieństwo.
No gdzie jest to podobieństwo?
Przy oczach kolor.
Mhm, kolor oczu podobno. Nie wiem.
Tylko nie włosy, bo nie ma włosów.
Bo on jest trochę łysy.
Ona takie jak ja.
Takie? Mhm. Ja jestem siwy, a on jest łysy. Dobra. Kolejny, a to jest minionka, to jest ona chyba, nie?
Nie, minion.
Minion to jest? A co ten robi? Aha, ten jeździ.
Czekaj.
No, robimy porządek na biurku szybki. Do tyłu musisz. O. To na bank będzie Marzenka. No mówiłem, nie wiem, czy tu widać w tej kamerce. Marek Marzenka, dobra. A kolejny minion? Ten jest chyba zepsuty, co? Tak Marzena przynajmniej powiedziała. Ten minionek jest zepsuty. Nie idzie go nakręcić, chyba sprężyna poszła. Ale on kiedyś chodził. I to będzie minion Marian. Michasia. Aha, dobra, dobra.
<laughs> Z bananem.
Z bananem. Kolejny minion.
Ten cię chyba rano obudził, co? Ten? Nie, ten cię nie budził.
Tak.
Tak? Ten minion ci rano budził. Dał na czkawkę, ty.
No patrz, nie podglądaj.
No, a widzowie mogą podglądać.
Ty.
Ale wziąłeś taki kolor, że widzowie chyba nic nie widzą, się boję. Bo ja tu z ledwością widzę te nazwy. Dobrze, że wam czytałem, co tam Michaśka napisała. O, teraz wziął ołówek. Aha, Marek, czyli pierwszy minion. To jest Marek, minionek Marek. Kolejny minionek, Marzenka. To jest właśnie ten minionek. Trzeci minion to była Michasia. To był ten, <clears throat> który nie chodził. I czwarty śmiejący się minion to będzie kto?
Ej, ale nie podglądaj.
A ja zgadnę, Basia.
Nie. Zgadniesz.
Nie zgadnę.
Jak?
Izacz.
<laughs>
To nie wiem. Dobra, pokaż. Lusia, a to jest babcia Lusia. Dobra, i trzeci to będzie dziadek Antek. A ten co robi? Widzowie, jesteście uprzywilejowani. Patrzycie, co Michaśka pisze. Brakuje już pomysłów. Basia. Niech zgadnę. Basia. Dobrze mówię.
Nie.
Nie jest Basia. No to pokaż, co to jest. Ach, Paulina! To Paulina awansowała też, widzę. Kurde, taki śpiewający. Dobra, no a kto to jest, ty? O nie, ten ma taki wyraz twarzy.
Kogo warto dać?
Nie wiem kogo. Michaśka myśli.
To jest mój plusiak, on się nazywa.
Ja chyba wiem, który to będzie pluszak. Ten taki z tą mordką. To jest ten oto pluszak od Michaśki. Ale w sumie powiem wam, że pewne podobieństwo jest. Proszę. O. Czy nie są podobni do siebie?
Tata. Nie tylko kolorem.
To jak go nazwałaś?
Lulek.
Lulek. Kto następny?
Oto ten minionek tutaj.
Minionek strzelający z bananka. Uwaga, teraz strzeli tutaj w tą parkę minionków. O, i dostały dwa miniony.
Ja już nazwę imię jego.
Kto? Izacz XD. Ej, to jest Izacz XD.
Które się nam zostały?
Zostało jeszcze tak. Ten, te i te dwa klaskacze. No, taki coś.
La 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 la.
Co to jest?
Nie wiem.
No to...
Lampa.
A. To kto to będzie? Został ci tak, Michałek, Mateusz i Marian.
Nie wiem.
I Antek.
Jantek.
To brakło minionków i co teraz? No.
To teraz ty.
Ja? Dobra, to ja nie będę pisał. Mogę mówić?
Ty piszesz.
Ja mam pisać? No dobra.
No masz pisać.
Dobra, to ja będę pisał.
A ja pokażę widzom, jak one robią tą przetarg.
A tu w ogóle Basi też nie ma. To by była Basia.
No.
To jest Basia.
Dlaczego ty tak piszesz?
To by był Antek, a to byłby Marian. I o nie! <laughs> I rodzinka w komplecie.
Ej! No pyta.
I właśnie jedziemy do kina, a z nami jadą minionki, które... O! Wszystkie minionki bancły. Znaczy wszystkie, tylko 4 Michaśka zabrała.
Tata.
No.
Bal.
I Barbie z nami jedzie. Michaśka, pokaż koszulkę właśnie. Widzę, że na koszulce też jest jakiś minion, jednooki.
Czyli jesteś przygotowana
Tak, w pełni przygotowana.
na seans
Ej!
A film się nazywa Gru, Dru i Minionki. Gru, Dru. Gru, Dru.
Nie, nie, nie.
Grudru minionki.
Gru, Dru i Minionki.
Dobrze.
I?
I. A widzieliście? Minionek Marzenka w domu? Jak Michaśka ją ładnie wybrała wśród swojej kolekcji.
To chyba musiał być ten najładniejszy.
Nie. No, taki kolorowy minionek.
Mi był zielony.
Był zielony, taką kieckę fajną miał. A z nami jedzie tak, Paulinka, która gra na gitarce.
Trochę ma męski głos. Mutację przeszła, czy co?
Tak, Paulinka przeszła mutację.
Nie.
Z nami jedzie babcia Lusia.
<laughs>
Z nami jedzie Michasia, która <laughs> ma problemy z chodzeniem, bo sprężynka strzeliła.
Która je banana?
Nie, niesie banana.
Chyba w Anglii była.
Trzyma, w Anglii była. I z nami jeszcze idzie minionek Izacz. Izacz. Z kanału Izacz XD, która strzela.
No właśnie.
Strzela śmiechem do swoich widzów.
No.
Także widzimy się pod kinem. Jesteśmy na miejscu, dotarliśmy do kina, więc teraz idziemy z lekkim poślizgiem, bo o 13 się miał rozpocząć seans, a już jest 13. Ale na całe szczęście są reklamy, więc na pewno się nie spóźnimy na Gru. Jak to było?
Gru, gru, minionki.
Nie, Gru, Dru i Minionki. Dzień dobry. Poproszę 3 bilety na Minionki. To może te 3 można, nie? To te 3, dobra.
Dobra, dawaj.
48 zł.
To my się już musimy rozłączyć, ponieważ wchodzimy do kina. Co mówisz?
Tylko w Cinema City. Karta Unlimited. Twój bilet na każdy film. Już od 44 zł miesięcznie. Karta Unlimited. Kup dziś na cinema-city.pl. Dotyczy transakcji kartami Mastercard oraz Maestro.
Jakie naklejki dostałaś? Ja mam wyciszone te.
Śpiesz się, czas promocji ograniczony.
To nie są naklejki. Ja naklejki. Pokaż. Ale nie ma minionów.
Nie.
Pony.
Tego lata w Cinema City możesz wygrać ulubione kinowe przysmaki. Rejs statkiem po Wyspach Kanaryjskich.
Jak zadziała.
No właśnie.
L.
Po filmie się widzimy.
Lajkonik Junior zaprasza.
Scardina, Matka Niko, Agnieszka Matysiak, Silas Jacek Król.
Jak tam?
W pozostałych rolach Waldemar Wojciech Marta Kopecka, Maciej Kowalik.
Co? Wyspałaś? Ale wiesz, że mnie też spanie brało.
Ja już trochę usnęłam.
Tak? A podobało ci się?
No.
Czyli gru i dru to są... Ale gdzie teraz?
A fajne, a też jak zobaczyłem, że te minionki, coś jak tam.
Co? Ale w sumie minionków było mało, nie?
Czego?
Minionków.
Czego?
Minionków było mało.
Nie, było ich dużo.
Dużo? No ale mało w sumie w filmie było minionków.
Były. Tata, to było śmieszne, co te minionki.
A ciekawe jak nasze minionki w aucie.
Nie, tutaj też są.
Wzięłaś minionki?
No.
Ty miałaś minionki?
No to.
Pokaż.
Ale...
O. A może pójdziemy potem szukać minionki na mieście? Gdzie można znaleźć minionki?
Nie wiem.
W McDonaldzie można znaleźć minionki i w tym Żabce, nie?
No.
Lody Biedronko, te minionki są.
No, żabce, no. Pyta.
O, jeszcze tu nam Marzenka musi zrobić zdjęcie. No fajne było, ale w sumie minionków było mało.
No dzisiaj ta akcja była no brak, bliźniak, nie?
Już jest jeden sub.
Co jest? Jeszcze jeden subik i będzie 10 tysięcy.
Ale będzie na...
9999.
No to który dzisiaj jest?
Proszę, kto to z...
Który się jest lipca? Który się jest lipca? Piąty.
Nie.
Nie.
Jak nie?
Szósty.
Szósty chyba.
Nie no, piąty, nie? Szósty.
Szósty.
6 lipca i 10 tysięcy subskrypcji, czyli po niecałym roku.
Nie no, to dzisiaj jest szósty, jutro trampki przyjeżdża. Planuję.
Tata.
Jak jutro? Dzisiaj? W nocy.
Ja się tak cieszę.
Aha, 22, on jest poleci.
Tata.
Co?
A może...
<laughs>
<laughs> A to tak dzisiaj już czyli 10 tysięcy. Ja już mam pomysł.
Matko. No.
Mogę powiedzieć, otwieramy szampana.
Odświeżam. Ja otwieram szampana.
No.
Szampan się mrozi w lodówce. Ale jaki szampan?
Piccolo dla dzieci, bez alkoholu.
Tak jest. Bezalkoholowy i bez oczka.
Musimy tutaj przyjść.
Tutaj jest.
Ciekawe, kto z Was był 10-tysięcznym subskrybentem naszego kanału?
No.
Napiszcie w komentarzach pod tym filmem.
Ej, tata.
Z wrażenia musieliśmy usiąść, ponieważ za chwilę, za momencik my myślimy, że
Tak, godzinę później.
padnie ten 10... O nie! 10 001!
<laughs>
10 001 subskrypcji! Dwie subskrypcje, nawet nie zdążyliśmy 10 tysięcy zrobić.
No, a zaraz może jeden odwali, to będzie.
No to co, od razu może dziękujemy.
No, to
Dziękujemy wszystkim
Dziękujemy
dziękujemy za 10 tysięcy
widzom
tysięcy
subskrypcji.
subskrypcji.
subskrypcji!
Matko, w Katowice.
No i czekamy na więcej.
I czekamy na kolejne. Teraz czekamy na 20 tysięcy subskrypcji.
A.
Nie, znaczy się nas...
Dobra, na razie se czekaj na tyle.
Na razie czekamy na 10 100.
<laughs> Już masz jeden.
Już jest jeden. Ha, pięknie. Warto było usiąść, co?
Dobra, zaraz zacznie padać, idziemy dalej.
Zacznie padać, to przynajmniej jak zacznie padać, to ostudzi nasze emocje.
<laughs> No zobacz, jakie niebo.
Niebo piękne. Ten dzień
Tata.
Popatrzcie, to zapamiętasz, bo to będzie dzień z minionkami.
zapamiętamy. Minionki dały nam 10 tysięcy subskrypcji.
10 tysięcy!
A gdzie miniony twoje?
Ej, pokaż jeszcze raz.
No, to muszą się uśmiechnąć.
No. Michaśka. O nie. No.
Jak to u was wygląda, tak?
O.
A to co, jak u was?
10 002! I minion. No daj, niech babcia Lusia się zaśmieje.
Dzięki ja.
Babcia Lusia minionek, okrzyk radości.
Zasłaniasz głośniczek, Michał.
I babcia Lusia się zaśmiała.
Pokaż.
No, teraz uwaga, Marzenka naciśnie. Jest.
Boże.
No pięknie. Stało się. Na ten dzień czekaliśmy. Ile miesięcy?
Tato.
No rok?
No niecały.
Nie.
10 miesięcy.
Nie.
10 tysięcy.
11.
Tata.
Jak 11? W sierpniu.
No rok ma 12 miesięcy.
W sierpniu. No ba.
19 sierpnia zaczęliśmy.
No a nie ma jeszcze 19 lipca. No to powiedzmy, że 10 miesięcy, 10 tysięcy subskrypcji.
No.
Tata, Boże, ja teraz...
Dziękujemy.
Ja przez całą noc patrzę.
Ale to dziwnie wygląda, nie?
No dziwnie wygląda.
Tyle cyferek na...
Matko, uwaga. Czyli czas na pierwszy przystanek, mianowicie teraz szukamy tych minionków w McDonaldzie.
Minionków. No, a będę mogła sobie wybrać z tymi... Musimy...
I z okazji 10 tysięcy ja sobie też kupię Happy Meala dzisiaj, o właśnie. Także 2 miliony będą.
3.
Ty bierzesz trójkę, to ja wezmę sobie czwórkę. Ciekawe, co czwórka Jezor pokazuje.
No, a ja tego mam i tego.
Tego masz, tego masz, tego nie masz. No to będziesz miała te dwa. Tu jest więzień, a tu jest ten, co Jezor pokazuje. Michaśka już otwarła Happy Meala i tam znalazła takiego oto miniona, który co robi? Ćwiczy. To otóż mojego teraz. Ciekawe, co ten będzie robił. Ja myślę, że on tylko język pokaże, ale ciekawe, czy by ci jakieś dźwięki dawał z siebie.
Ale z tej widzicie, nie ma aż takich.
No właśnie. Tych wszystkich, nie, a czy wszystkich? Wszystkie nie są dostępne. I pokaż, co robi.
<laughs> No jeszcze raz.
<laughs>
Właśnie, tego nie było minionka. Tego nie widzieliśmy.
Tego. No.
Tego z tymi nie widzieliśmy.
Tego.
Tego nie było.
Tego.
No tego też nie było, właśnie. Dużo z tych minionków, a...
No i tego jeszcze.
Ale tu w ogóle nie ma tych minionków, które były tam w gablocie. Nie? Dziwne.
Ale tak, no bo oni też niektórzy byli w tym więzieniu.
W więzieniu, no byli w więzieniu. Uwaga. Tu jest. Są miniony. Proszę. Takie.
Pokaż.
No wszystkie są takie same chyba, nie?
Taki płaski jest.
A to są bananowe?
Nie wiem.
No wszystkie są
Chcesz też?
Nie, mam
tak płaskie.
I tak się prezentuje lodowy minionek o smaku bananowym. A jaki ten niebieski jest?
Guma balanowa.
Taki?
Chyba.
Taki waniliowy jak gdyby. A ten jest bananowy.
To białe?
Też bananem czuć.
Nie.
Nie? A mi bananem go czuć.
Nie gumą balanową.
Dobra, to widzimy się w domu i tam ciąg dalszy.
Już wróciliśmy do domu.
I tak jak zapowiadaliśmy, teraz będziemy świętować
10.
Tysięcy?
subskrypcji.
No.
Szampan przygotowany, już się chłodził.
Ale to jest taki, wiecie, no.
Bez piccolo.
No jaki? No szampan.
Bezalkoholowy.
Nie no, szampan Piccolo, proszę, o smaku
Bezalkoholowy. Truskawkową, truskawkowo.
Strawberry, no to truskawki.
truskawkowy.
Zresztą tu je widać wszędzie na tym opakowaniu.
Tak, wszędzie truskawki. I zobacz, ten ludek wygląda tak jak ten minion.
Który?
Mhm.
Ej, patrz.
Dzisiaj, tak.
Dobra, to ja otwieram.
No, ale wiecie, tu trzeba uwaga, Marek, bo jak wiesz...
Marzenka kieruje kamerę na mnie, a Michaśka przygotowuje te.
Ale wiesz, ja trochę chyba się schowam.
Nie bój żaby.
<laughs> Ja nie lubię tych wybuchów.
Michaśka już uciekła.
Ej, co ty? No nie.
Michaśka, ej, ja, no nie, ona wlazła pod łóżko. To 3.
Ej, ale trzymaj, no w co ty kierujesz? Nie!
Ale przecież to nie jest aż tak gazowane chyba.
Nie, wcale, to ma taką pianę na tym.
Ładnie.
Mhm, chyba, nie wiem.
3, 2, 1.
2, 1,
10 tysięcy!
Ej! To jest ciepły azot.
Nie. Tu nie ma ciekłego azotu.
Ale fajnie to dymi. Wow, ale fajna pianka. To będzie pyszne.
Ja tego.
No, jeszcze musisz poczekać.
Dobra.
Niamuś.
I Ja go takiego piłam na Sylwestra.
No taka oranżatka, nie?
Tak? Piłaś takiego na Sylwestra?
Wow!
O, Michaśka przyjęła O jasny gwint, ale się nalało. Dobra, to bierzemy każdy swój kubeczek.
Tak na razie.
Który ja to największy? No to dziękuję za wyróżnienie. To z okazji 10 tysięcy subskrypcji wszystkim widzom
Sięci.
Świętujemy, dziękujemy.
my świętujemy i wszystkim widzom dziękujemy i prosimy o
Dziękujemy.
Ile?
kolejne subskrypcje.
Subskrypcje!
Oglądajcie nas. No, pijemy.
No to pijemy. Zdrowie kanału Misia i ja.
Ale pycha.
Ale gazowany. Dobry.
Ale truskawkowy.
Tylko żebyś znowu nie bekła jak na ostatnim odcinku z oranżystymi z napojami. A z tego co widziałem, tam jest górka, ludzie oglądają. No. Dobra. To w dzisiejszym odcinku
To już
To już
tyle.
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 Jeśli wam film podoba, to łapki w górę, pamiętajcie subskrybować, no i komentować.
Łapki w górę i komentować. I nie zapomnijcie
Nie, ciecie.
O dzwoneczku.
dzwoneczku przy subskrypcjach.
Sup.
Ja mam nadzieję, że mnie tam widać w tej kamerze.
Subskrypcja.
Jakby nie, to tu jestem. Jak chcę tak to ustawić, żeby było widać Marzenkę i Michaśkę i...
Edzia.
Nie Edzia, to jest ten, no, Hugo.
Hugo.
To teraz
Pozdrowienia.
Naszych widzów.
Pozdrawiamy Michalinę i jej tatę z Milcza.
Pozdrawiamy Marka Maj.
pozdrawiamy Karol MSP.
Pozdrawiamy Zuzannę Nowak.
Pozdrawiamy Nicolettę G.
Pozdrawiamy Marysię Świnogę.
Pozdrawiamy Emilię Wojnowską.
Pozdrawiamy serdecznie Cytryn QA.
Pozdrawiamy Melanię Vlog.
Pozdrawiamy Emilię Wojnowską.
Serdecznie pozdrawiamy Tobiasza Krzywińskiego.
Pozdrawiamy Eleonorę Lasz.
W dzisiejszym odcinku to już tyle.
Pozdrowień.
Widzimy się już jutro.
Jutro. Na razie.
To na razie, pa!
Bye!
Bye.
'Cause in my mind we're smiling on the dance floor. Late nights skinny dipping like we're on our own round. Got the worst.